Metoda będzie na sztywny hol podpięcie. Ja już się tu przygotowuję, bo silnik mi chodzi, mogę że pracować na trybie awaryjnym, oczywiście gazu nie mogę dodawać, bo mi się sprzęgło skończyło na chwilę, tam to się nic nie stanie, nie może za długo się kręcić silnik. Ja dobijam na powietrze po to, żeby, bo będę musiał spuścić powietrze na neutral. Widzicie, sprzęgło usterka. On mnie będzie wytargywał spod naczepy. Także tak to będzie wyglądać. Ja będę wyjeżdżał. Dupa do góry. Się podpinamy. Okay. Ja, das lösen. Ja, das lösen, das okay. Das lösen. Oh, okay.
Okay.
Slowly.
Ready?
Ready. System wytargowania naczepy. Opuszczam naczepę w dół. Dupę oczywiście. Gałeczka w dół. I jedziemy na sztucznym holu. Ja bawię się jako kierowca. Okej. Także tak to wygląda. Wyczepianie naczepy. Okej, wytargane.